Ochta Mama napisała, używałam trzech różnych sterydów donosowych i było pogorszenie za każdym razem. Lekarze w szoku. Co tu możemy, jak możemy skomentować? Nie wiem, co, czy możemy prosić jeszcze panią, tak, Ochtą mamę, o skomentowanie, do, dopisanie, dlaczego było gorzej, to znaczy jakie było pogorszenie po stosowaniu sterydów, czy chodziło o, o suchość w nosie, czy, czy o jakieś inne objawy, krwawienie ewentualnie z nosa, czy jakieś inne rzeczy, bo rzeczywiście leki sterydowe do nosa w postaci psikanej, czyli sprayów, często wysuszają nam nieco nos, błona śluzowa jest bardziej sucha i zdarza się u niektórych wrażliwych osób, szczególnie starszych, że ta śluzówka z nosa podkrwawi trochę po takim leku, leku sterydowym, więc to rzeczywiście no, można uznać za jako skutek uboczny brania sterydów, natomiast miejscowy. Natomiast sterydy brane w postaci sprayu do nosa nie praktycznie się w ogóle nie wchłaniają, więc nie ma opcji zasadniczo leku wpływu ogólnoustrojowego, więc czasami pacjenci pytają, czy jak będę brał ten steryd do nosa psikany, to czy nie przytyję, tak, albo nie będę miał większego apetytu, albo tego typu rzeczy. No, nie ma możliwości, żeby utyć z powodu psikania sterydem do nosa, no chyba że przy okazji do każdego psikania zjadamy dwa pączki, no to wtedy rzeczywiście przytyjemy, ale to nie z powodu sterydu, tylko raczej tych dwóch pączków, czy, czy, czy czegoś innego, a nie, a nie samego psikania. Także, także jeżeli, jeżeli to, to mi się wydaje, że poprawa, poprawa oczywiście powinna być po lekach sterydowych. Ja coraz częściej przyznam się, że zalecam pacjentom leczenie w postaci nie sterydu psikanego do nosa, tylko coraz częściej łączę go z płukaniem, czyli zalecam często, coraz częściej pacjentom, żeby wpsiknęli steryd zamiast do nosa, wpsiknęli do pustej butelki, dopełnili ją wodą i dolali, dosypali saszetkę soli, która jest w zestawie i takim, takim roztworem preparatu wypłukali sobie nos, bo były badania amerykańskie na ten temat wykonane, gdzie wyraźnie skuteczniej następowało leczenie pacjentów po operacji w postaci leku sterydowego wpłukanego do nosa w postaci właśnie roztworu, a nie psikanego do nosa. Penetracja leku psikanego jest relatywnie słabsza niż tego, który możemy wlać w postaci irygacji do nosa, więc ja coraz częściej w postaci irygacji stosuję i rzeczywiście pacjenci praktycznie w ogóle nie skarżą się na suchość w nosie ani na objawy krwawienia, dlatego że ten lek nie działa wtedy wysuszająco na błonę śluzową. Nie wiem, czy masz jakiś komentarz do tego, jeszcze coś możesz dodać ze swojej strony?
Ja się w pełni zgadzam z tym, co mówisz i też zauważam, że u części pacjentów rzeczywiście ta forma podawania leku psikanego do wnętrza butelki z wodą i z, z tym proszkiem z saszetki jest dużo bardziej skuteczna. Także tak, zgadzam się w pełni.
Tak. Mhm, super.